Moi drodzy, no po prostu dramat. Naprawdę, ludzka głupota nie zna granic. Posłuchajcie, ja na jednej z grup facebookowych, która promuje odrobaczanie i leczenie jakimiś innymi preparatami, ja już pomijam sam fakt tego, moi drodzy, że żadnym Vermoxem, Pyrantelum czy tego typu środkami wy nie wyleczycie raka, ponieważ rak to nie są pasożyty, to znaczy w pewnym sensie są, ale nie takie, nie w takim rozumieniu, jak wy myślicie. Boże, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy z tego, jak ogromną krzywdę wy sobie robicie. I teraz pokażę wam tym, co powiem, moi drodzy, ile są warte darmowe porady w sieci i słuchanie tego, co jest na grupach za darmo. Jeden pan zachęcał ludzi na tej grupie z nowotworami do tego, aby oni spożywali spleśniały zakwas buraczany. Mianowicie był pokazany zakwas buraczany z szarym nalotem. On stwierdził, że trzeba to ściągnąć i tu jest wszystko ok. Z tym produktem można go spożywać, jeść, pić. Moi drodzy, ten szary puszek, jak on to nazwał, to jest nic innego jak szara pleśń. Szara pleśń, pleśń penicillinum, której dziwnym trafem jest tyle rodzajów, co rodzajów nowotworów. Doktor Rybczyński, który prowadził badania nad rakiem i nad leczeniem tej choroby, odkrył, że z każdego guza nowotworowego wyhodował pleśń, zabójczą pleśń, penicillium. Kiedy my się bierzemy za ukwaszanie czegokolwiek, nieważne czy jest to mleko, czy są to właśnie buraki, czy chcemy sobie zrobić ogórki kiszone i zbiera nam się szara pleśń, moi drodzy, to my tego nie możemy jeść. Ta pleśń, pleśń penicillium jest najbardziej rakotwórczą pleśnią, jaka istniała i istnieje we wszystkich czasach, w których istnieje ludzkość. Na to nie można się uodpornić. My możemy wzmocnić organizm na tyle, aby ta pleśń nie wywoływała nam szkody, natomiast nie ma żadnej szczepionki i w żaden sposób nie jesteśmy w stanie się przed nią zabezpieczyć, ponieważ ona jest wszędzie i może dochodzić do ponownego zarażania. Stąd ja Wam już wielokrotnie mówiłam o tym, żebyście kupili sobie poradnik przeziębienia, infekcje, nowotwory, ponieważ tam znajdziecie kluczowe informacje w zakresie zarówno nowotworów, jak i tego, w jaki sposób utrzymywać swój organizm właśnie Te siły obronne organizmu w jakiś sposób wzmacniać i utrzymywać je na właściwym poziomie. I teraz, moi drodzy, jeśli wy, mając nowotwór, spożywacie coś, co jest spleśniałe, a ta pleśń, doktor Rybczyński to udowodnił, ta pleśń, ona nie jest tylko z wierzchu. Jeśli pleśń jest na jednym owocu tylko, to wszystkie owoce ze skrzynki powinny zostać wyrzucone. Absolutnie nigdy nie powinno robić się czegoś takiego, że wykrawamy miejsce zepsucia, a resztę warzywa czy owocu zjadamy. I tutaj dokładnie w tych zakwasach mamy tą samą sytuację, moi drodzy, że jeśli choć najmniejszy objaw pleśnienia pojawi się na roztworze, to wszystko jest do wyrzucenia, to się nie udało, my tego nie możemy spożywać, ponieważ to jest rakotwórcze. Moi drodzy, ja naprawdę chciałabym, abyście zrozumieli, że darmowymi poradami w internecie to wy się naprawdę nie wyleczycie. Zupełnie czym innym jest porada, za którą nikt nie bierze odpowiedzialności, a zupełnie czym innym są terapie przywracające zdrowie, jak na przykład plan zdrowotnej transformacji, gdzie macie wszystko od A do Z poukładane w taki sposób, żeby wrócić do zdrowia, gdzie otrzymujecie, gdzie dostajecie mnóstwo informacji w zakresie tego, jak wy powinniście o siebie naprawdę dbać. Ja pracuję już, moi drodzy, ze zdrowiem od ponad 10 lat, więc to, co robię ja i w jaki sposób się zajmuję ludźmi, którzy do mnie się zgłaszają, jest naprawdę jedynym, co istnieje na całym świecie. Nikt nie świadczy tak kompleksowej obsługi dla ludzi chorych jak Zielarz Polska. Oczywiście ja rozumiem, że każdy z Was ma prawo do podejmowania decyzji we własnym zakresie, że Wy możecie korzystać sobie z usług innych terapeutów. Tyle, że ci terapeuci nigdy nie zdobędą i nie zdobędą takiej wiedzy, jak ja mam i nigdy mnie nie dogonią. Niemniej jednak ja rozumiem, że nie dla każdego jest czas na to, aby skorzystać z czegoś takiego, co ja oferuję i rozumiem, że ludzie, tak jak nie byli gotowi 10 lat temu, tak samo nie są gotowi na to teraz. Natomiast dla ludzi, którzy są gotowi, którzy chcą wrócić do zdrowia, którzy chcą poznać siebie, ludzie, którzy chcą ze sobą coś zrobić i wiedzieć, w jaki sposób nie chorować, to właśnie dla Was jest wszystko to, co oferuje Zielarz Polska, bo możecie być pewni, że większość chorób, jak nie wszystkie choroby przewlekłe, można wyleczyć, jeśli odpowiednio do tego podejdziemy. I choroby nowotworowe tutaj również są odpowiednim, zupełnie odrębnym działem tego wszystkiego, czym ja się zajmuję, ponieważ choroby nowotworowe nie są zero-jedynkowe. To nie jest tak, że każdy wasz zdiagnozowany nowotwór jest pleśnią penicillium, ponieważ mamy do czynienia z wieloma rodzajami grzybów i jest to zależne od stanu waszego organizmu, od tego, w jaki sposób funkcjonuje wasz układ odpornościowy. Natomiast na pewno można to wszystko zbadać, zobaczyć w badaniu biorezonansem. Wtedy widząc całą florę patogenną, wiemy, jak ukierunkować nasze działania. Niemniej jednak, moi drodzy, moja komplementarna terapia przywracająca zdrowie w postaci planu zdrowotnej transformacji podchodzi do ciała człowieka i do choroby w tak szerokim zakresie, że tutaj tak naprawdę nie ma takiej możliwości, żeby coś się nie powiodło i nie udało. Także albo chcemy mieć pewność powrotu do zdrowia, albo chcemy sobie grać w rosyjską ruletkę, słuchając właśnie takich jak ta, którą Wam przedstawiłam, porad w zakresie powrotu do zdrowia. Moi drodzy, naprawdę bądźcie ostrożni. Bądźcie ostrożni, bo wpędzić się do grobu jest bardzo prosto, natomiast jeśli już będziecie w grobie, to nikt Was stamtąd nie wyciągnie. Natomiast póki żyjecie, możecie jeszcze podjąć dobrą decyzję. Dzięki wielkie za uwagę. Zielarz Polska.